Dzień dobry, witam wszystkich na kolejnym filmie. Dzisiaj zajmę się takim no, dosyć wnikliwym prześwietleniem oferty banku I N G, oferty hipotecznej i po prostu przyjrzę się temu, czy fajnie mieć tam kredyt, czy nie fajnie, czy jest tanio, czy nie tanio, co ten bank kredytuje, więc naprawdę taka mocna piguła informacyjna dotycząca oferty tego banku. Dla kogo jest ten film? Przede wszystkim dla osób, które szukają kredytu hipotecznego, ale też dla osób, które siedzą w branży finansowej i być może no, nie robią za często tam kredytów, więc mogą sobie odświeżyć tą ofertę. No i dla pracowników konkurencji, bo po prostu fajnie wiedzieć, jak wygląda oferta konkurencyjna i być może dostosować do tego ewentualną ofertę dla własnych klientów. Oczywiście zapraszam do lajkowania, udostępniania, komentowania, a jeżeli ktoś myśli o zaciągnięciu kredytu, no to oczywiście zapraszam też do kontaktu. Tak wygląda przeciętny poranek na Śląsku. Budzimy się o świcie, podziwiamy piękno otaczającej nas przyrody i od razu zaczynamy myśleć o śląskim węglu, o śląskich familokach, o śląskiej roladzie, a czasami o I N G Banku Śląskim, w którym zamierzamy zaciągnąć kredyt hipoteczny, żeby sfinansować swoje podstawowe potrzeby mieszkaniowe. I N G Bank Śląski to jeden z najpopularniejszych na Górnym Śląsku banków i nie wynika to z tego, że ma w nazwie Śląski, tak jak Śląska Rolada czy Śląskie Kluski. Wynika to bardziej z tego, że jest to bank, który ma dosyć ugruntowaną pozycję, ugruntowaną markę, dosyć dużą sieć oddziałów, no i też całkiem nieźle skrojoną ofertę dla klienta. No już nie wspomnę o tym, że no, bank jest reklamowany przez bardzo, bardzo znanego aktora, którego widać tutaj na zdjęciu. I no, ta rozpoznawalna twarz, no to jest coś takiego, co jeżeli dobrze się kojarzy, no to siłą rzeczy ma to wpływ też na rozpoznawalność marki. Co I N G kredytuje? Jeśli chodzi o cele kredytowania takie typowo mieszkaniowe, no to praktycznie jest w stanie poradzić sobie z każdym tematem, czyli zakupem mieszkania zarówno na rynku pierwotnym, jak i wtórnym, budowa domu, zakup rozpoczętej budowy i dokończenie tej budowy. Więc lista celów jest naprawdę bardzo szeroka, włącznie z zakupem działki budowlanej i celami dowolnymi, czyli na przykład konsolidacją innych zobowiązań albo po prostu pożyczką na dowolny cel. Więc nie ma tam jakichś wielkich wykluczeń, także mając pomysł na kredyt hipoteczny, cel kredytowania I N G na pewno znajdzie.
Jaka dzisiaj jest cena kredytu hipotecznego w I N G Banku Śląskim? No to tutaj, patrząc na cenę, jest to oferta gdzieś tam bardzo, bardzo blisko czołówki, szczególnie ta oferta, która jest w aktualnej promocji. Dzisiaj ta oferta nazywa się Najlepiej na swoim, natomiast bank co jakiś czas zmienia nazwę tych promocji i bardzo często te, te skrojenie oferty promocyjnej wiąże się z tym, że cena jest bardzo niska, a lista dodatkowych produktów, które trzeba ewentualnie wziąć, żeby przystąpić do promocji, to jest tak naprawdę konto z wpływem dwa tysiące złotych i ubezpieczenie na życie ze stajni ubezpieczycieli polecanych przez I N G, które trzeba obowiązkowo utrzymać przynajmniej przez trzy lata. Konstrukcja cennika jednak jest bardzo, bardzo elastyczna, czyli ciągłej sprzedaży są zarówno oferty promocyjne, jak i oferty standardowe. Co ważne, te oferty promocyjne też różnią się pomiędzy sobą, czyli jest tak zwana oferta łatwy start bądź lekka rata. Oferta łatwy start polega na tym, że przystępujemy do kredytu z zerową prowizją, więc bank nic tam nie dokleja, nic nam nie dorzuca do tego kredytu na starcie. Przy ofercie łatwy start ma się ciut wyższą marżę. Obecnie jest to marża jeden przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć setnych procent i zerowa prowizja. Natomiast jeżeli chciałoby się skorzystać z oferty lekka rata, wtedy owszem, mamy prowizję na poziomie jeden przecinek osiemdziesiąt pięć procent i do tego mamy też marżę jeden przecinek osiemdziesiąt pięć procent. Nawet w ofertach niepromocyjnych I N G proponuje swoim klientom dokładnie takie same rozwiązanie, czyli albo, drogi kliencie, bierzesz kredyt z prowizją i ciut Ci obniżymy marżę, nie musisz mieć żadnych ubezpieczeń, żadnych dodatków, albo bierzesz kredyt bez prowizji, wtedy masz trochę wyższą marżę i też nie musisz brać żadnych ubezpieczeń dodatkowych, żadnych innych rzeczy, które kwalifikowałyby Cię do promocji. Jest też oferta standardowa, natomiast oferta standardowa ma w zasadzie i prowizję, i dosyć wysoką marżę, więc te oferty st-, typowo standardowe to nie jest coś, co chciałoby się polecić komukolwiek, bo po prostu te oferty są najczęściej droższe. Jednym z wyróżników oferty jest też to, że klient ma możliwość skorzystania z zarówno stopy stałej oprocentowania, jak i ze stopy zmiennej. Natomiast jest oczywiście pewna gwiazdka. Jeżeli przystępowalibyśmy do oferty, to ta stopa jest zablokowana na najbliższe pięć lat i po pięciu latach klient ma do wyboru albo skorzysta z nowej stopy stałej, no która nie wiemy jaka będzie za pięć lat, albo przechodzi na marża plus stopa zmienna. Więc Dosyć ciekawe rozwiązanie dla osób, które chcą sobie ustabilizować poziom wydatków na ratę i być pewnym, żeby przynajmniej przez najbliższe pięć lat nic się z tym kredytem nie wydarzy ani w górę, ani w dół. Przy stopie zmiennej natomiast po prostu jest marża plus sześciomiesięczny wskaźnik WIBOR, więc gdybyśmy dzisiaj dodali marżę z najtańszej oferty, czyli lekka rata, no to mielibyśmy jeden osiemdziesiąt pięć plus zero dwadzieścia pięć, czyli oprocentowanie kredytu na poziomie dwa przecinek jeden procent. No już to jest naprawdę bardzo, bardzo nisko. Jak I N G Bank Śląski liczy zdolność kredytową? No tutaj też wyróżnia się na plus, czyli nawet z niewygórowanym dochodem można dostać naprawdę bardzo przyzwoite kwoty. Jeżeli w I N G Banku Śląskim kredytowałby się singiel z najniższą krajową, no to może zaciągnąć kwotę nieco ponad sto pięćdziesiąt cztery tysiące złotych. To jest zdolność policzona już na kalkulatorze bankowym. Po prostu zasymulowałem kilka takich scenariuszy. Jeśli chodzi o średnią krajową, czyli mamy singla średnią krajową, no to maksymalna zdolność na najtańszej ofercie na trzydzieści lat to jest czterysta trzydzieści osiem tysięcy siedemset trzydzieści cztery złote, czyli no już pokaźna kwota. Gdybyśmy mieli do czynienia z singlem, który zarabia pięć tysięcy netto, czyli na rękę, no to kwota kredytu już skacze na sześćset osiem tysięcy pięćset siedemdziesiąt dwa złote. No, czyli już jakiś dom albo przyzwoitą chatkę można by było kupić. Jeśli chodzi o parę, niezależnie czy to jest związek małżeński, czy po prostu para dowolnej, w dowolnej konfiguracji, to przy dwóch najniższych krajowych taka para mogłaby zaciągnąć nawet trzysta osiemdziesiąt dziewięć tysięcy osiemset sześćdziesiąt jeden złotych, więc no to nie jest niska wartość. Wiadomo, że im wyżej idziemy z dochodem, tym więcej tego kredytu możemy zaciągnąć. Jeśli chodzi o samą ocenę zdolności kredytowej, no proszę pamiętać, że takie gołe wyliczenie gdzieś tam jakiegoś gościa z internetu, no to jest troszkę za mało, żeby już od-, uderzać, podpisywać umowę przedwstępną i działać, no bo zawsze tą zdo-, zdolność trzeba sprawdzić szczegółowo, jakie są zobowiązania, czy były jakieś opóźnienia w historii kredytowej, czy są jakieś alimenty i tego typu rzeczy. No ta indywidualna ocena to jest no, rzecz, którą koniecznie trzeba zrobić. Jeśli chodzi o parę z dwoma średnimi krajowymi, czyli dochód gdzieś tam w okolicy siedem tysięcy czterysta dziewięćdziesiąt złotych, no to para z jednym dzieckiem mogłaby zaciągnąć nawet osiemset dwadzieścia trzy tysiące trzysta pięćdziesiąt jeden złotych, para z dwójką dzieci sześćset osiemdziesiąt tysięcy czterysta siedemdziesiąt złotych, a para z trójką dzieci pięćset dziewiętnaście tysięcy sześćdziesiąt pięć złotych.
Patrząc na zdolność kredytową, trzeba powiedzieć, że bank nie bardzo lubi umowy o pracę na czas określony. Te umowy muszą być przynajmniej rok do przodu, żeby bank w ogóle je honorował. Jeżeli mamy umowę na czas określony i ta umowa jest krótsza niż rok do przodu, to ten dochód w ogóle nie jest brany pod uwagę. Kolejna rzecz, umowy zlecenia, umowy o dzieło, dochód z tytułu najmu, ten dochód nie jest brany pod uwagę. Więc no, nie wszystko możemy tam zrobić, nie wszystkie dochody, że tak powiem, się zepną. Także no, mając zlecenie bądź umowę na czas określony z tym okresem poniżej roku, no po prostu wypadamy ze swoim dochodem i musimy uderzać w, do drzwi innego banku. W kontekście zdolności kredytowej warto też dodać, w jaki sposób bank podchodzi do liczenia tej zdolności. Ma trochę inny system, jeśli chodzi o klientów własnych i inny system, jeśli chodzi o klientów, którzy nigdy nie mieli tam rachunku. W przypadku własnego klienta I N G nie potrzebuje w ogóle zaświadczenia o dochodach, tylko posługuje się tak zwanym oświadczeniem o dochodzie, które tutaj widać. Te oświadczenie zawiera takie bardzo podstawowe informacje. Klient sam po prostu pisze, gdzie pracuje, od kiedy pracuje, jakie ma stanowisko, ile zarabia i to kliento, i to bankowi wystarczy. No, a to wystarczy dlatego, że no, jeżeli klient ma wpływy i konto w I N G, no to I N G Bank Śląski pewnie i tak przeciągnie przez ten rachunek jakieś swoje algorytmy i określi, jaką klient ma skłonność do wydawania, do zadłużania się, czy ta premia wpływa, czy nie wpływa, czy pensja wpływa regularnie, czy nie wpływa. Więc no, to jest coś takiego, co no, klient i tak będzie prześwietlony. Jeśli chodzi o klienta, który nie jest klientem banku, który, czyli nie ma tam konta ze sta-, stałymi wpływami, no to bank wtedy chce zaświadczenie o dochodzie. No trzeba po prostu wysłać do kadr czy gdzieś tam do księgowości i bank będzie się posługiwał średnią z trzech ostatnich miesięcy. Co ważne, jeżeli w tych trzech ostatnich miesiącach pojawiły się jakieś premie, to one też powinny być odpowiednio podzielone, czyli premia roczna podzielona przez dwanaście, premia sześciomiesięczna przez sześć, premia kwartalna przez trzy, więc no to, że nam wpłynęła jakaś super fajna premia w ostatnich trzech miesiącach roczna, to nie znaczy, że mocno nam to podbije dochód i będziemy mieli jakąś tam kosmiczną zdolność kredytową. Jeśli chodzi o to, jak bank liczy zdolność na klientach mających działalność gospodarczą, no tutaj też bardzo fajnie. Działalność gospodarcza musi być prowadzona przynajmniej dwanaście miesięcy. Co ważne, przy książce przychodów i rozchodów bank uwzględnia amortyzację, czyli am-, posiadana amortyzacja podnosi realnie nasz dochód, więc to też nie jest popularne i to też nie jest rzecz, którą można zrobić w każdym banku. Także jeżeli mamy dużo sprzętów, jakichś środków trwałych, które amortyzujemy obie-, obecnie na działalności, no to wiadomo, że z I N G da się to, ten temat ugryźć i niejednokrotnie klient, który miał sporo amortyzacji i dostał, mówiąc brzydko, strzała w innym banku, no to w I N G Był przyjmowany z otwartymi ramionami. Jeśli chodzi o sam wniosek kredytowy, no to wniosek jest dostępny w dwóch formach. Jedna forma, no to jest taki typowy, typowy papierowy dokument, który no, trzeba wypełnić z góry na dół. To jest dokument, który ma raptem osiem stron. Oprócz tego mamy formularz z danymi osobowymi i danymi o naszych zobowiązaniach. To jest siedem stron, więc też trzeba to wypełnić osobno dla każdego wnioskodawcy. No jeśli chodzi o ilość papieru, no to może nie jest to bank w czołówce, bo chyba w czołówce obecnie jest Millennium, które ma sześciostronicowy wniosek. No ale e, tak czy siak, no trzeba po prostu to wypełnić, ale jest jedna fajna rzecz, bank udostępnia też elektroniczną formę formularza, więc można sobie po prostu wklepać te wszystkie dane i później wydrukować. E, to jest tak zwany formularz aktywny, później już się drukuje z kodem kreskowym. I co, co jest fajne, no to wypełniając ten elektroniczny formularz, no zmniejsza się trochę ta ilość papieru, więc jesteśmy trochę bardziej eko, więc szanowny Banku Śląski, yy, zmniejsza się ślad węglowy. Te wszystkie papiery, które trzeba wypełnić, no to oczywiście taki gość jak ja pomaga klientowi na spotkaniu, żeby to było ogarnięte, bo no jak się widzi jakiś formularz, skomplikowany formularz, jakby to powiedział Monty Python, to wypełnianie skomplikowanych formularzy, jak się je widzi pierwszy raz, jest po prostu skomplikowane i zajmuje długo, dużo czasu. Natomiast jeśli dla mnie te formularze są znane, no to ja mam tutaj dane osobowe klienta albo klienta przed sobą i po prostu jadę z tym, bo po prostu jest, jest wszystko jasne. Dla klientów mających działalność gospodarczą też jest osobny formularz, w którym trzeba określić, jaki to jest rodzaj działalności, w jakim sektorze, wyspowiadać się ze wszystkich zobowiązań firmowych, które mamy, włącznie z leasingami. No i co? Dodatkowe pięć stron, które też można wypełnić w wersji elektronicznej. Zupełnie jakby inną kwestią jest jeszcze jeden dokument, kosztorys. Kosztorys zarówno remontowy, jak i kosztorys budowy. No, moim zdaniem to jest no, chyba najlepsza opcja, jaka w ogóle jest we wszystkich bankach, jeśli chodzi o kosztorys. Kosztorys jest po pierwsze prosty, po drugie nie ma rozbudowanej ilości pozycji, no i po trzecie też można go wypełnić w wersji elektronicznej i później od razu wydrukować, więc to jest też fajne podejście, bardzo łatwe i no nie trzeba mieć jakichś archaizmów typu pieczątka kierownika budowy lub coś w tym stylu. Po prostu określamy, że etap taki, taki, taki kosztować ma tyle, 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 tyle i mamy sprawę załatwioną.
Jeżeli chodzi o sam proces kredytowy, to tutaj I N G Bank Śląski no też całkiem nieźle sobie radzi, bo po pierwsze te centrum analityczne w Katowicach i zespoły wsparcia no działają i, i no naprawdę są kompetentni. Jeżeli chodzi o infolinię dla takich gości jak ja, którzy mają sprawę klienta w toku, no to też działa dobrze, nie ma czegoś takiego, że zamyka się i nie można się dodzwonić nigdy, albo działa tam od ósmej do dziesiątej, bądź tam od dziesiątej do czternastej, tak jak obecnie w mBanku na przykład. Także ten kontakt jest, ten przepływ informacji jest i też na bieżąco bank informuje, jakich czasów procesowych można się spodziewać. Co ważne, proces może iść takimi dwoma etapami, czyli najpierw w ciągu kilku, czasami kilkunastu dni roboczych, to zależy jak bank mocno jest zapchany, bank wydaje tak zwaną wstępną analizę, czyli po prostu ocenia zdolność kredytową klienta, nie zajmuje się jeszcze nieruchomością i później po wydaniu albo po orzeczeniu, jaki jest wynik tej wstępnej analizy, klient ma trzydzieści dni na pokazanie operatu szacunkowego tej nieruchomości bądź opłacenie opłaty bankowej po to, żeby bank zlecił taką wycenę nieruchomości. W przypadku wyceny mieszkania to jest czterysta dwadzieścia złotych, w przypadku wyceny domu to jest sześćset osiemdziesiąt złotych, więc to nie są wygórowane kwoty, to są mniej więcej kwoty rynkowe. Jednak tak jak powiedziałem wcześniej, bank spokojnie jest w stanie zaakceptować wycenę rzeczoznawcy niezależnego, który często no, też weźmie od nas pomiędzy cztery a pięć stówek w przypadku mieszkania, no i pomiędzy sześć a osiem stówek w przypadku domu. Natomiast bardzo często te wyceny niezależne, zlecane przez nas osobiście, po prostu trafiają do nas szybciej niż ta wycena bankowa, więc jeżeli można coś załatwić szybciej, spokojnie można zrobić to z niezależnym rzeczoznawcą i ma się zawsze kilka, kilka dni zaoszczędzone. Także to taką trochę laurkę wystawiam, ale no naprawdę jeśli chodzi o to, jak, jak ten proces został pomyślany, no jest to chyba najlepiej zorganizowany obecnie proces, jeśli chodzi o banki udzielające kredytów hipotecznych. No jeśli jeszcze, no być może jeżeli ktoś mnie z I N G słucha gdzieś tam z kręgów decyzyjnych, no to byłoby fantastycznie, gdybyście za, zaczęli akceptować wszystko na, na skanach. Tak jak to robi na przykład obecnie Millennium. No fajne, ułatwia życie, nie trzeba biegać, jeździć, kurierzy nie muszą jeździć, więc oszczędza się czas, oszczędza się pieniądze, no i mniejszy ślad węglowy się zostawia, a wy jesteście teraz bardzo eko, więc jeśli chodzi o ten ślad węglowy, używamy skanerów, robimy mniejszy ślad węglowy i jest ok. Już tak podsumowując, kredyt bardzo przystępny, kredyt, który można wybrać z bardzo dobrą ceną, można ograniczyć sobie ewentualne produkty dodatkowe i wybrać ofertę, która niekoniecznie jest promocyjna, a i tak jest w miarę tania.
Jeśli chodzi o wsparcie w trakcie procesu, jest bardzo ok. Jeśli chodzi o wsparcie sprzedaży i ta infolinia dla klientów już po uruchomieniu kredytów, też jest bardzo ok, więc nie ma tutaj za bardzo na co narzekać. Jeśli chodzi o wykluczenie tych dochodów, czyli umowa zlecenie, umowa o dzieło, dochód z tytułu najmu, no to cóż, no bank ma taką politykę kredytową i nie poradzimy, więc no, nie wszystko można wszędzie zrobić. Jeśli chodzi o wykluczenie tych branż, które są traktowane za ryzykowne, no to tutaj również, jeżeli siedzimy w tej branży, no to w I N G możemy co najwyżej pocałować klamkę i, no i trudno. Jak już miałbym oceniać w całości, zarówno cenę, proces, ofertę, to co kredytują, jak wygląda, jak wygląda papierologia, no to tak rozciągając to w skali od jeden do dziesięciu, no myślę, że mocne siedem i pół, jak nie osiem, to byłaby ta ocena, którą spokojnie dzisiaj temu bankowi bym wydał. Natomiast proszę pamiętać z tą oceną, że to nie jest ocena, która jest raz na zawsze. Banki zmieniają ofertę, I N G też może zmienić ofertę, więc jeżeli dzisiaj ten bank był fajny, nie znaczy, że za trzy miesiące będzie równie fajny i, i równie no, dobrze traktujący klientów. Oczywiście życzę bankowi, żeby tych klientów miał, natomiast no, kon-, konkurencja też nie śpi. No i na koniec taka prośba, że jeżeli oglądasz ten film na YouTubie, to daj suba tak zwanego, ewentualnie łapkę w górę i a jak Ci się podoba albo masz znajomego, który szuka kredytu, koniecznie udostępnij mu ten film. No a jeżeli masz już kredyt hipoteczny w I N G i chcesz się podzielić już swoją opinią jako klienta, który, który tam siedzi, czy ona będzie dobra, czy, czy niedobra, no to spokojnie można tutaj wrzucać w komentarzach. Być może dopisze nam szczęście i nawet ktoś z I N G się pofatyguje tutaj nam odpisać, no to by było mega fajne z ich strony. Dzięki za uwagę, dzięki za wszystkie pozytywne reakcje, udostępnianie, komentarze i tak dalej. No i oczywiście liczę, że część z moich widzów zostanie moim, docelowo moimi klientami. Ja nie jestem tylko i wyłącznie teoretykiem i youtuberem, tylko po prostu aktywnie obsługuję klientów, więc zapraszam oczywiście do kontaktu. No a jeżeli ten kontakt z racji odległości mógłby być utrudniony, ten kontakt osobisty, to spokojnie jestem w stanie polecić naprawdę sprawdzonych ekspertów z całej Polski, którzy zajmą się no, sprawą hipoteczną. No, mam nadzieję, że tak dobrze jak ja. Dzięki za uwagę, dzięki za oglądanie. Lajkujemy, łapki w górę, udostępniamy i to wszystko, co youtuber na koniec powinien powiedzieć, żeby mieć więcej subów. Dzięki.
No i jeszcze na koniec taka nowa teoria spiskowa a propos marketingu I N G Banku Śląskiego, ale to tak naprawdę w tajemnicy i po cichu, bo to jest teoria spiskowa, którą wymyśliłem dosłownie wczoraj. Jak Państwo szanowni widzą, film, te arcydzieło polskiej kinematografii, Historia Żółtej Ciżemki, powstała w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku. A już wtedy Marek Kondrat miał grzywę w kolorze zbliżonym do grzywy tego lwa, który jest logo I N G. A oprócz tego ma te pomarańczowe ciuchy, więc przypadek? Nie sądzę.